Znalezienie miejsca na nocleg, przetrwanie nocy jest jedną z najważniejszych rzeczy w warunkach walki o przetrwanie. Protekcja tak zwana, czyli przetrwanie, jest najważniejszą rzeczą, jaką musimy wykonać, jeśli znajdziemy się w nieprzyjaznych okolicznościach, czyli musimy przetrwać tą noc. Jest to bardzo fajne miejsce do biwakowania, jeśli posiadamy namiot. Ale co zrobić, gdy takiego namiotu nie posiadamy? Miejsce wtedy musi być zupełnie inne, musi spełniać inne wymagania, inne kryteria. Spróbujmy znaleźć takie miejsce i wykorzystajmy sprzęt, który mamy w plecaku. Miejsce do spędzenia nocy, do spędzenia noclegu musi zabezpieczać nas przed wiatrem, przed deszczem, przed zimnem, przed chłodem. Musi pozwalać nam wypocząć i zdobyć siłę na walkę, przetrwanie następny dzień. Nie możemy budować noclegu na szczycie góry, nie możemy budować w dolince. Na szczycie góry nas zwieje, będzie zimno, będzie wiało. W dolince może, może być wilgoć z samego rana, może jeśli będzie padało w nocy, to może ten cały deszcz albo jakaś lawina kamieni czy błota może nas zsunąć. Miejsce musi być suche, musi być blisko opał, musi być blisko jakaś woda. Takie miejsce czasem trudno jest znaleźć, dlatego należy pamiętać o tym, żeby miejsce na nocleg szukać najpóźniej na dwie godziny przed zmierzchem, żebyśmy po nocy nie chodzili po jakimś nieznanym lesie, żeby nam się nie zdarzyła jakaś przygoda. To jest dobre miejsce, żeby spędzić tutaj noc. Zbudujemy tutaj taki mały szałas z płachty biwakowej. Nad nami nie ma żadnych suchych gałęzi starego drzewa spróchniałego, które mogłoby w nocy na nas spać. Na ziemi jest sucho, jest trawa, nie ma żadnych kamieni. Sprawdzimy, czy nie ma mrówek, żeby nas w nocy nie, nie pogryzły, albo jakichś innych, czy żmij, czy takich rzeczy. Zawsze trzeba sprawdzić właśnie miejsce, gdzie będziemy noclegować na ziemi i nad nami górę. Oczywiście takie elementy, jak wcześniej mówiłem, żeby nas jakiś potok nie zabrał, żeby gdzieś woda, żebyśmy nie biwakowali przy jakimś jeziorku, bo w nocy może stan wody się podnieść i nas, nas podmyć. Dlatego bardzo ważne jest, żeby wcześniej sprawdzać, szukać takiego miejsca. Oczywiście jak będzie jakaś a, sytuacja awaryjna, no to będziemy się spali wtedy w miejscu, w którym po prostu staniemy i się zatrzymamy. Natomiast jeśli mamy możliwość, trzeba się tego przygotować, przygotować lepiej. Zróbmy tutaj zadaszenie z płachty biwakowej. W plecaku mam ze sobą dzisiaj śpiwór i płachtę biwakową oraz lekką karimatę. Pozwoli mi to przetrwać noc w miarę komfortowych warunkach.
Podczas zbudowania tego schronienia wykorzystamy takie gumki rowerowe do naciągania przewożonego ekwipunku czy towaru. Natomiast oczywiście można najprościej zastosować do tego sznurek. Sznurek mniej waży, zajmuje mniej miejsca, chociaż ma kilka wad. Przede wszystkim sznurek automatycznie się sam nie naciąga. Natomiast taka gumka automatycznie będzie nam naciągała całą płachtę, powodując, że to będzie cały czas naciągnięte. Możemy sobie dowolnie to kreować. Ja tu w tym takim zestawie z płachtą biwakową mam komplet i komplet takich szpilek do ziemi. Natomiast można oczywiście wykorzystać do tego kawałek drzewa lub jakieś inne, lub jakieś inne elementy, które nam po prostu możemy przywiązać, nawet yy, kawałki, kawałki poncza czy kawałki tej płachty biwakowej do jakichś innych, do jakichś innych drzew. Rozbiliśmy poncho, natomiast środek będzie się zapadał. Jeśli nie będzie, nie będzie padał deszcz, to, to może tak zostać. Natomiast jeśli będziemy przekonani, że w nocy będzie padał deszcz czy śnieg, to żeby ta woda nie zatrzymywała się w środku, trzeba to poncho do góry podnieść. W tym wypadku zahaczymy o jakąś gałąź, jakąkolwiek, żeby po prostu całość była podniesiona do góry i woda mogła spływać, ściekać w jednym miejscu. Można okopać sobie cały ten element, żeby nam ta woda nie wpływała do środka. Natomiast na pewno zabezpiecza nas to przed wiatrem wiejącym z jednej strony. Będzie tu cicho, w miarę przytulnie. Oczywiście trzeba to wcześniej zbadać, z której strony wieje wiatr, żeby się nie okazało, że wiatr wieje właśnie w nasze, w naszą, w, w nasz ten szałas, w naszą, nasze poncho. Mam tu śpiwór, mam tu karimatę, mogę sobie spokojnie, wygodnie spędzić noc. Z przodu mogę rozpalić małe ognisko, mogę sobie to bytować. Taką płachtę biwakową można rozbić prawie w każdym miejscu. Tutaj jest trochę inny las, jest trochę więcej drzew. Znaleźliśmy inne miejsce, zbudujemy trochę inne schronienie, na in-, działające na innej zasadzie, ale cały czas opierające się na płachcie biwakowej. Zamiast takiej płachty możemy wykorzystać folię N R C, stary koc, który znajdziemy, lub każdą inną płachtę, którą będziemy mogli mieć ze sobą albo którą znajdziemy. Ona powoduje, że mamy mniej czasu, stracimy mniej energii na zbudowanie jakiegoś schronienia. Tutaj zbudowałem takie zadaszenie z takiej samej płachty biwakowej z poncza, tylko zastosowałem cztery drzewa, które nam przywią-, trzymają tą całą płachtę. Jest je, i różnica podstawowa jest taka, że tutaj jest cały czas, y, y, może wiatr wiać, natomiast to jest takie miejsce, taki las gęsty, że ten wiatr tutaj nas nie dosięgnie. Y, będzie wygodnie wchodzić i wychodzić z każdej strony do tego, y, do tego naszego schronienia, a ognisko możemy sobie rozpalić, z której strony będziemy sobie chcieli. Mogę spędzić tu ciepło i przytulnie noc, ale może zdarzyć się tak, że nie będę miał takiej lub innej podobnej płachty. Wtedy muszę poszukać jakiegoś naturalnego schronienia.